Halo, halo, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Izak, jest dzisiaj ze mną mój tato, dziecko.
<laughs> Witam was też bardzo serdecznie.
E, zależy od perspektywy. Słuchajcie, wczoraj był odcinek u Roja, dzisiaj jest u mnie. Specjalnie nagrywamy od razu dwa odcinki, żebyście mieli jeszcze więcej e, beki, zabawy i w ogóle, bo ta gra powoduje, że lecą mi łzy same z oczu.
Jeśli można się śmiać z zielonego dziecka w, w szafce z denaturami, to jak najbardziej jest to fan.
Tak, ja zostanę teraz tatusiem. I to będzie doskonały sprawdzian.
Mhm.
Nie, będę dzieckiem teraz będę znowu.
Tak, ty jesteś dzieckiem, ale spokojnie, będziesz tatusiem.
Okej.
Nie ma problemu.
No to zaraz zobaczycie, jakim ja byłem dzieckiem fantastycznym. Już pełzam.
<laughs> Czekaj. Panie Piotrze, panie Piotrze Zwyrolski, tato nadchodzi.
Tata, taty nie ma. Trzeba korzystać.
Wie, wiem, że masz coś około jednego roczku, ale właśnie wracam z wywiadówki i nie podobają mi się te dwie pały z chemii. Pora nauczyć chemii.
Ja zawsze byłem słaby z chemii.
<laughs>
Co robisz tym widelcem? Gro, grozi mi.
Who's your daddy?
Jezus, jak ty wyglądasz, jak ty kucasz.
Zgłodniałem. <laughs>
Tobie, to, to, tobie kolana wchodzą ci w ciało.
Dobra, słuchaj, to ja zrobię coś takiego, że ja się odwrócę do kąta, tak? Policzę do dziesięciu i potem krzycz, krzyk, krzyknę szukam.
Dobra.
<laughs> Bo to będzie uczciwe w tym momencie. Bo jak będę chodził cały czas za tobą, to będę wyprzedzał twoje, e, twoje plany chore zresztą.
To uciekam stąd w takim razie. Żebyś się nie zdziwił.
No w sumie okej, dobra. Nie, żebym dawał Izakowi fory, ale to dalej brzmi ładnie.
Już, nie, już biegnę jakieś kurde półtora na godzinę.
<laughs> Widzę cię.
Już osiągnąłem swoją V max, ty już za mną idziesz.
Ej, słuchaj, od, odwróć się i zobacz <laughs> moją posturę w drzwiach. <laughs>
<laughs> Tatuś, to kochany tatuś.
Kochany tak, who's your daddy?
Uciekam stąd. O rany. Nie, te schody to jednak jest problem. Jak ty się tutaj tak... Jak, skąd ty tu jesteś?
<laughs> Zróbmy horror.
Jak ty to zrobiłeś? Jezus Maria.
Przeskoczyłem. <laughs>
Jesteś gorszy niż Buka. Kurde blady.
Ja nie mogę się przestać śmiać w tej grze. Animacja tego dziecka jest doskonała. Dziecko mop. Aha, chcesz uśpić moją czujność, tak? Że niby grzecznie się bawisz.
No zagram ci piosenkę po prostu.
Dobra.
Rzucasz mi klocki na głowę?
Czekaj.
Nie no, w ogóle jak ty kucasz, kurde, weź kucnij na chwilę. <laughs> Jak ty, jak ty wyglądasz? <laughs> Jezus Maria, ty musiałbyś to zobaczyć, to ci później pokażę, jak to wygląda.
Zaraz, zaraz twoi widzowie zobaczą, jak ty wyglądasz.
No właśnie, wyłupiaste oczy.
<laughs> Jak ty wyglądałeś.
Dokładnie. No nie jestem najprzystojniejszym dzieckiem.
Dobra. Słuchaj, dobra, co, a co my tu mamy? Okej, tu są, e, tak, tu są, nie chcę lampy.
Pilsy. Zjem to.
W ogóle zobaczcie, kochani, odcinek u mnie, <laughs> bo tam pomagałem Izakowi psocić.
Czy dokładnie.
<laughs> Wsadziłem go do piekarnika. <laughs> Czekaj, tu są kontakty i tu mogę pozamykać.
Tak, dokładnie, bo ja mogę sobie wsadzić to w widelec. O, wpadłem chyba do śmietnika właśnie. Nie no, dzięki, tato.
Nie ma sprawy. Może chcesz się czegoś na... Nie, nie wpierdzielaj, czekaj! Ja nie mogę się pos...
No byłem głodny. Ej, generalnie to jestem...
Ale ja mam jakieś dropsy w ogóle.
Nie wyjdę stąd teraz.
Ej, co, ty masz jakieś tabletki w dłoni? Ja ci je przekazałem. Nie wyjdziesz, czekaj, pomogę ci.
Dokładnie. Co się dzieje? <laughs> Jezu, wiesz, jak ja się boję, że raz ty położysz swoją dupę i na mnie spuścisz klocka. To moja perspektywa jest po prostu tak, jakbym chciał... Jezus, o mój Boże!
<laughs>
Nie! To jest straszne.
Ja muszę zobaczyć ten odcinek u ciebie.
Jeszcze two, twoja mina, nie! Nie, wypuść mnie stąd! Wyszedłem.
Izak, zapraszam.
Nie, jestem na drugiej półce. Nie, nie wyjdę. Nie, ty, dlaczego ty zamykasz za mną lodówkę?
Chcę ci pomóc przejść grę.
A to, to chyba nie tak to działa.
Izak, Izak, chodź, spójrz tutaj. Zapraszam.
Kurczę, ja bym się chciał wdrapać... O, może tędy. Nie, chyba się tak nie wdrapię na górę. Ojej.
Czekaj, wezmę kłódkę.
A ty masz kłódkę, możesz pozamykać szafki. Jest wiaderko.
Ej, to są pociski do strzelby.
No i spadłem znowu, wpadłem znowu do tego. Daddy wins!
Tara!
No nie! Nie no, jednak jesteś dobrym tatą jednak. Ej, w ogóle jeszcze jesteś trochę łysy z tyłu, tak, <laughs> taką masz fryzurę taką chyba trochę słabą. Myślę, że powinien, <laughs> powinien zmienić fryzjera, tak mi się wydaje, bo...
Nie wygląda to dobrze. Pijany fryzjer, który w połowie chyba zemdlał, wiesz, a ja stwierdziłem, że koniec i wyszedłem.
<laughs> No dokładnie.
Dobra.
To nie, że z przodu jest dobrze, to możesz wyjść, nie spojrzałeś, jak jest z tyłu.
Dobra, teraz jestem po stronie terrorystów.
O rany, dobra.
Tak, jestem, będę terrorystą.
Kurde, to jest, ile tu jest narzędzi w ogóle zbrodni? Ja już się boję.
Okej.
Ty jesteś gdzieś na górze.
Nie.
Gdzie, gdzie jest kłódka zamykania szafek? O mój Boże, ja już się boję.
Ja i tak muszę ci pokazać, żeby... Hej! Ja się, przed... ja się od razu przez szyb wentylacyjny wskoczyłem do kuchni.
Co?
Zajebiście. Tak! Jest szyb wentylacyjny w pokoju dziecięcym.
Jak też ci tutaj... I w ogóle, tak jak co ty robisz? Zostaw to wszystko. Nie, <laughs> jak ty popierdzielasz po tej podłodze. Znowu do lodówki.
Spójrz mi głęboko w me oczy.
Won. <laughs> Zacz na to. To moje ciało przecież w tym momencie.
<laughs> Ej, czekaj, bo chcę zobaczyć, chcę zobaczyć ten efekt, wiesz. O, jestem, jestem, czekaj.
Chodź do środka. Już, już pierdzielę papier. I zacz na to przecież teraz.
<laughs> I to wygląda źle, Izak. Izak.
Nie, no. Przyjdzie mama, to i tato jest zamknięty z dzieckiem w śmietniku.
<laughs> Ej, ty mnie dociskasz do ziemi.
No dokładnie. Ja się jestem w środku.
Ej, nie mogę się... Co?
Wpadłeś na krzesło. Nie no.
Śmietnik chodzi chyba, czekaj, halo, to się zepsuło.
<laughs> Zamieniłeś się w R dwa D dwa.
<laughs> Tak, ale tu, tu, kurwa.
Ej, jesteś zielony. Nie, znowu tutaj.
<laughs> Tak, tu wiem, tu zawsze wiem, co robić.
Nie, kurde. Nie, zostaw. Nie, jesteś w środku, zostaw to.
<laughs> Dobra, laleczka Czaki.
Wypiłeś wszystko. Wypiłeś wszystko. Nie, zostaw nóż. Oj, nie!
<laughs>
<laughs> I znowu zielone, kurde, dziecko aliena. Po prostu... Nie, ale twoja przemiana w R dwa D dwa była...
Kochani, nie, nie wiem, co powiedzieć.
<laughs>
Cała moja wiedza ludologiczna jest o dupę rozsześć, ci powiem, po prostu w tym momencie.
Nie no, tak, widzisz, i gry łączą, a nie dzielą. Mimo, mimo tego, że generalnie chodziłeś dzieckiem i zabijałeś się wypijając jakiś denaturat.
Kochanie, nic się nie stało. Nasze dziecko to U F O, nie? <laughs> To dlatego jest zielone. To...
Nie, to, to, to było niesamowite.
<laughs> Taki as w rękawie podczas...
Ja nie wiem, czy my robiliśmy to dobrze generalnie, <laughs> bo chodzi o to, żeby dziecko jednak przeżyło, ale raz się udało.
Teraz... Kochani, tak jak odpaliliśmy waszą stronę zapytanie pod moim odcinkiem z dnia wczorajszego, to zaproponujcie jakąś głupia seria, nie musi być jakaś długa czy poważna, pod duet
Tak, to nie musi być ambitne kino do oglądania faktycznie.
Izak i Rojo, tak dla rozluźnienia, tak od poważnego Counter-Strike'a, Falloutów, tak, żeby się wyluzować maksymalnie. <laughs> Dzięki, Izak.
Dokładnie. Ja się poczułem bardzo wyluzowany, mimo tego, że moje dziecko umarło.
Ja, ja nie wiem, co powiedzieć, wiesz, ja <laughs> myślałem, że znam gry. <laughs>
<laughs> No, dokładnie, nie, to jest, to jest coś w ogóle zupełnie innego. A twoja przemiana w R dwa D dwa to było coś pięknego, no to...
Ja, ale wiesz co, ja myślę, że nie musimy kończyć serii, <laughs> wiesz, bo, bo, bo jest tu...
Tak, ja myślę, że trzeba, <laughs> trzeba jeszcze ogarnąć to jeszcze raz, co najmniej.
Dobra.
Żeby się nauczyć, jak się tutaj bronić przed dzieckiem, które próbuje zjeść wszystko, pakować palce i widelce w kontakty i inne takie rzeczy.
A właśnie, bo ja miałem widelec, mogłem do kontaktu... A nie, już nie miałem czasu, bo że...
Nie, miałeś nóż, ale ci go w porę zabrałem.
Tak, ale, ale chemikalia dopełniły dzieła piękna.
Tak, skończyłeś jako zielony alien.
<laughs> Kochani, zabawcie w, się w researcherów, tak, znajdźcie na Steamie jakieś chore gówno i podeślijcie to mnie albo Izakowi. <laughs>
Dokładnie, będziemy wdzięczni.
Dzięki, mordo, dzięki za zaproszenie.
Dzięki serdeczne, dzięki serdeczne za odcinek i do usłyszenia w takim razie.
Trzymajcie się, hejka, papa, cześć.
Trzymajcie się.